Siema, w tym filmie zagrałem w duel z moim kolegą Antkiem, ale budowaliśmy bazę i trapy na siebie. Fajnie było, gdybyś zostawił suba. Ja ty idź tam swoją bazę buduję, lecę tutaj.
Kurna, ale mam lagi. Dobra, weź ty zrobisz trap, dobra?
Co zrobię?
Czemu tu są pozostałości po wczoraj?
Nie wiem, ale ten, idź tam buduj bazę, ja swoją też buduję.
Ogólnie dzisiaj, kurna, dzisiaj myślałem, że mam jakieś lekcje do zrobienia, tak naprawdę nie miałem. No nauczyciel mnie sprankował.
Później. Z tym się zrobię później.
W montażu po prostu.
No ja to zrobię na chillu.
Zaczynamy budowę. Powinno się chociaż nagrywać. Bo ja nie sprawdzałem OBS-a.
Uwaga widzowie, ogłoszenie. Na 200 subów Antek robi live'a w szkole. Ale ja już jestem ogólnie gotowy.
To poczekaj. Jesteś gotowy, tak?
No jestem gotowy, czekaj, bazę założę.
No to pierw u ciebie, dobra?
Dobra, nie bij!
Oj, sorry. Trzeba być przygotowanym, totemy w łapy. Pamiętajcie widzowie, u Tomo totemy w łapy.
<laughs>
No idź przodem, idź przodem.
O kurde.
<laughs> Tomo!
Ej, bo mi drugi trap się odpalił.
No zrób tutaj na replay modzie, teraz idziemy do mnie, widzowie.
Dobra, na replay. Aha, bo ja nie nagrywam replay modem.
Dobra, trudno.
Dobra, zrobię następnej arenie setting. Replay modem.
Tak.
<laughs> Co? No wagony 1v1?
Tylko poczekaj chwilę. Albo nie, trapy, trapy, trapy.
Ja chcę trapa robić. Ja sobie wykopię tę dziurę.
<laughs> Jak ty ją wykopałeś?
No wagonem, człowieku. Wysadziłem sobie wagon. Ja tak robię.
Nie wiem, jak mam...
A to nie jest trudne. Przynajmniej dla mnie, nie wiem.
Znaczy, widzowie, to jak ktoś pierwszy raz gra, to jest trudne. No, znaczy ja nie gram pierwszy raz, ale...
No ale czasami ogólnie trudno wymyślić trapa.
Tak na Anarchii SMP. Bo na Anarchii SMP robili gówniane trapy. Musisz to przyznać.
Czy myślę, że jakby na Anarchii SMP robili takie, jak ja teraz zrobiłem, to pewnie by prawie każdy wychodził, stary.
Czemu?
A to ci nie powiem.
Ci nie powiem.
<laughs> Znaczy, inaczej. Dowiesz się.
<laughs> Dowiem się, jak zginę, tak?
<laughs> Zapraszam.
No jeszcze nie, wyjazd! Wyjazd, bo włączę cheaty.
Żartowałem, ale nie włączaj cheatów.
Ach. Boli mnie głowę.
Chodź.
No wytnij to! Nie, wyjazd! Gnojek. Widzowie, gnojka mamy.
Halo? Proszę mnie nie bić.
No to...
Nie, nie. Antkowi, rób się dojazd. Zapraszam tutaj.
Ale oni nie znają mojego niku.
To ja im pokażę. <laughs>
Nie!
Zapraszam.
Wybluruj, dobra?
Co?
To co powiedziałem!
Ejka, nie! Czekaj, patrz. Ja nie słyszałem, czekaj, patrz. Patrz teraz, ja ci pokażę taką strukturę.
Nie no! Wybluruj to!
<laughs> Spoko, wybluruję to. <laughs> Dobra.
Bo jak to się nazywa, dostanę co?
O.
No chodź! Ale pierdziulło!
Bijemy się.
No nie, czekaj, czekaj, czekaj! Czy to czekaj za mnie. No widzicie, jaki on dojazd robi?
Halo?
I love, motherfucker.
Ja, ty z człowieku, co ty próbujesz z tym łukiem?
No czemu jakiego słabego aima? Czemu słabego aima? Motherfucker. Ale znaczy co? No ja ci nie mogę wycelować!
Z łuku?
No ja mam taki ciągły dojazd. Widzowie.
Chodź tu.
Ale znaczy co? <laughs> Zmutuj to. Zmutuj to. No ja pitole. No. No what the...
Nie no, już dedam, no.
No chodź tu. Nie, ja nie wbiję do ciebie.
Nie no, to... A pier... Nie, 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 nie!
Ej, ty, bo ja ginę.
Love motherfucker. Nie jest widzowie tak, że przeklinam. O, dostał. No czemu ty stawiasz tą zasraną wodę?
Nie, jaki kobłęby, stary.
Nie!
Ojej. Brawo.
Nie, co ja robię? Co ja robię? Co ja robię? Ja jestem dramatiko! Ja gram jak dramat, no tak! No ja gram jak dramat, to... Ja gram jakbym był dramatem jakimś. <laughs> Jak gram? Jak dyny, to widzowie piszą GG w komentarzach.
Chodź tu. <laughs>
A Maciu. No nie no.
Jestem niezniszczalny.
Może pójdźmy na Nusi, może. Pójdźmy na Nusi.
Nie, ale to ma być z tego serwera odcinek.
I z Nusi ma być.
Na razie z tego.
Co? Nie!
Chodź tu.
Ja jestem nabierek po 2 latach w Ameryce. Nie, nie! Jestem nabierek po 2 latach w Ameryce. Bo dostali... Nie. No widzicie, jak ja dostaję...
Cicho.
Ja? Czemu? No ale ja dostaję takie hity.
Jest mechanizm. No sam się wrąbałem się.
O! Bania.
Nie, bania, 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 bania.
No nie mogę cię trafić.
Ja lubię lepa. Ja jestem martwy.
A ja muszę rozkopać tego kuba, bo ja inaczej nie mogę cię trafić.
Ja jestem martwy. Tak dramat. No ja jestem martwy chyba. Tak się stało. Skończył przed bunkerem.
Cicho.
Ale cicho.
GG.
Idziemy na...